Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowy odcinek walentynkowy. Przedłużamy walentynki, a co? I zrobimy sobie ciasto Red Velvet Cake. Gotowanie z Sarą. Bardzo lubię sobie pograć w gotowanko, wiem, że Wy też lubicie oglądać, ale słuchajcie, ciasto z serduszkiem nie musi być tylko na walentynki. Ja bym na przykład mogła sobie spokojnie taki torcik zażyczyć. Także co, zapraszam do oglądania, łapkę w górę, łapka w górę i oglądamy i zaczynamy. Muzyka mi się tutaj skończyła, ale to nic. Dobrze, że możemy rozpocząć gierkę, także klikam play. E, troszkę chyba tutaj do dołu powinnam przenieść, bo mi tu coś ucina. Czekajcie, poprawimy to. O. Ucinało mi, słuchajcie, tutaj te rzeczy, które mam wyciągać, ale już wszystko jest gitarka. E, także na samym początku szukamy tutaj po szafkach różnych składników, które potrzebujemy. Dobra, mamy miskę. Wiecie co, tak po kolei będę się starała robić, także tutaj jeszcze sól e, i... Nie wiem, jak to powiedzieć, to nie łyżka. <laughs> Jak wy, zwykle wychodzi to, że nie znam się na gotowaniu, ale cóż, przecież mogę się tutaj bardzo dobrze nauczyć w tej grze. Coś mnie ręka boli, oj, oj. Dobra, i teraz będę mieszać tą ręką. Uwaga, mieszam, mieszam, trzeba rękę rozruszać, bo ręka trochę boli. Odkładamy, cóż dalej. Teraz kolejna pusta miska jest tutaj i szukamy czegoś. Trochę mnie dziwi, że <laughs> te wszystkie rzeczy są w miskach ponasypywane i pochowane w szafkach. Kto trzyma nasypane rzeczy w misce? Chyba tylko w tych grach to się dzieje. Następnie szukamy czegoś tutaj po angielsku napisane, więc niekoniecznie wszystko, nie wiem, co to jest beet juice. Nie mam pojęcia, co to jest beet. E, dobra. E, tu, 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 a, mieszadełko, czyli trzepaczka tak zwana. Teraz wsypujemy, pewnie teraz nalewamy. Patrzcie, nie mogę kliknąć. A, korek trzeba odkręcić, widzicie, wszystko tutaj z najdrobniejszymi szczegółami jest opisane, co porobić. Dobrze, i teraz możemy mieszać. Uwaga, mieszamy. Trzepu, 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 dum, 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 dum. Gitarka, udało się, także kolejna rzecz. O, i następne musimy ciacha tutaj porobić, także myślę, że bez problemu sobie z tym poradzimy, więc mamy tak, micha. Dalej w lodówce szukamy masełeczko, pięknie, pięknie. Cóż dalej, kochani, powiem wam, że to chyba nie to. Bardzo lubię grać w te gierki, ale jest jeden minus tych gier. Minus jest taki, że zawsze robi się po nich głodna, więc troszeczkę smutek, troszeczkę smutkowo, ale cóż, dobrze. I teraz masełko. Co? Pojedyncze kostki mam wkładać? Ja myślałam, że będę tak, wiecie, że kliknę, przekręcę miskę i wszystko się wsypie. A tutaj pojedyncze, no cóż, bardzo duża dokładność w robieniu tego ciasta. Żeby tak wszyscy robili, no wątpię. I, a, myślałam, że jajuszka, to teraz sobie miksujemy, miksu, miksu, tru, i kto nie lubi dźwięku miksera, tak jak ja. No i jajka sobie tutaj teraz y, Musimy aplikować do naszej miski. Powiem Wam, że z tymi jajkami to zawsze mam problem, że zawsze mi chociaż taka drobinka skorupki wpadnie i mówię, nie, nie można tak jeść, więc zawsze wiecie co robię? Zawsze po prostu wsypuję, wsypuję. No te jajka wbijam do oddzielnej miski, jest po problemie. Dobra, teraz mam tutaj przestawiać moje inne składniki, które zrobiłam. Cocoa mix, proszek do pieczenia mamy. Po kolei wszystko, słuchajcie, robię po szafkach tej butelki, gdzieś poszukam. A nie, w takim razie to wszystko będzie w lodówce, także to. Tutaj mamy buttermilk i coś takiego brązowego, ekstrakt waniliowy, bardzo się cieszę. I mikser nasz na ostatnią, <clears throat> na ostatnią część, czyli tak, wsypujemy wszystko, czy nie, czy to w jakiejś kolejności będzie, dokładnie tak, korek zdejmujemy, już się nauczyłam, że trzeba koreczek zdjąć, że jak się przechyli butelka, to się nie wleje, ale jestem paszczurek, dobra, koreczek zdjęty, ekstrakt waniliowy, aż tyle, uh, trochę dużo nalali tego. Następnie nasz miks, czyli jak widzicie mamy tutaj zrobiony dość duży taki, o, myślałam, że jeszcze to trzeba dosypać, a może tak na koniec. Dość dużo tutaj składników się składa na nasze ciasto, ale zobaczcie, jaki kolor czerwony wyszedł. Proszek do pieczenia i white vinegar. Dobrze. I teraz pewnie znów mieszamy, znając życie. Dokładnie tak, widzicie, jaka jestem mądra, jak Maćków pies potrafi się domyślić. Hi, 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 hi. Dobrze, mamy tutaj sześćdziesiąt punktów do bonusu i mamy zrobiony tutaj pierwszy etap, a następny to upiec ciasto. Także słuchajcie, cóż tutaj nam pozostało do roboty? Jedynie wyciągnąć blachę. To mamy zrobione, to jest oczywiste i słuchajcie, teraz przelewamy. Piekarnik już jest tutaj chyba mm, nastawiony, także jedyne co pozostało to włożyć ciacho, zamknąć piekarnik i lecimy, go! trzydzieści minut, zaraz będzie odliczanie dziesięć, dziewięć, poczekajmy dwadzieścia, siedemnaście, szesnaście, piętnaście i uwaga, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Trochę za szybko. No cóż, nie wolno się śpieszyć w gotowaniu, pamiętajcie o tym, ale żeby za długo też w piekarniku nie stało, ja troszeczkę otwieram, żeby to trochę odparowało, żeby mi nie buchnęła para. Powiem wam, że kiedyś tak otworzyłam piekarnik i po prostu tak mi w oczy buchnęło gorące powietrze. Nie polecam, także robię to bardzo powoli, ale zobaczcie w ogóle, jak realistycznie to ciasto wygląda, takie czerwoniutkie, bardzo fajne, jakieś tutaj bonusik chyba też dostałam, ale chyba nie za duży. Ja też w ogóle nie robię tego tak na czas, bo wiecie, jakbym klikała, klikała, to bym zagrała w tą grę dwie minuty, a tutaj fajnie sobie też pogadać, no nie? E, także lecimy. Teraz robimy e, polewę, cream frosting, tak było pokazane. Także szukamy miski, jest pusta miska. Ten krem to chyba w lodówce, dokładnie, widzicie? Udało mi się to ogarnąć. Szukamy teraz, to będzie to, pięknie. Masełko z lodóweczki, proszę Was bardzo.
No to od razu sobie wyciągniemy waniliowy ekstrakt. Trochę nie po kolei, bo wcześniej był blender, czyli nasz mikser, ale to nic, dobra. Wlewamy sobie teraz naszą pierwszą masę. Dalej masełeczko pojedynczo, a jak żeby inaczej, raz, dwa, trzy, cztery i piąta, ostatnia kosteczka leci do naszej miski, a następnie ekstrakt waniliowy. Mam nadzieję, że troszeczkę mniej. Znów dużo, strasznie dużo tego leju. <laughs> To wygląda tak na bogato, o, tak można powiedzieć. W ogóle dajcie znać, jak Wam się podobają moje uszka, uszka, serduszka świecące. Tak trochę jak się patrzy tutaj w miejscach, gdzie jest jakieś czarne pole na moim monitorze, to powiem Wam, że <laughs> widzę, że się świecą, a mogę tutaj wyłączyć. Patrzcie, raz. I teraz się włączą. I teraz powinny naraz świecić w jednym kolorze, a za chwilę się przestawią i każde będzie świeciło na zmianę. Także tutaj mamy polewę już przygotowaną. I słuchajcie, przyszło nam kolej dekorowanie tego ciasta. Także na samym początku bierzemy polewę, cream frosting, cóż dalej, talerz, przepiękny talerz. Ale powiem Wam minus, bo we wszystkich gotowaniach z Sarą były tematyczne. To tutaj, choć w sumie to nie jest walentynkowy odcinek, no mniejsza, ale tak pomyślałam, że powinno być tu serduszko, no ale cóż, no to jest takie pół na pół nóż, pół na pół walentynkowe. Ej, czekajcie, zamknę szafkę, bo mi tu przy... A, sama się zamknęła. Czary, mary, hokus pokus, duchy tutaj były. Dobra, biorę teraz y, nóż duży. Mam to przeciąć. O, ale krzywo! O ja! I co teraz? Aha, dobra, czyli tutaj robimy warstwami, widzicie to? Postaram się równo. Ta, tak równo, że nie wiem. <laughs> Dobra, i to już kolejna warstwa. Teraz, a nie, dobra, to teraz polewa. Pięknie. O nie! <laughs> Co to było za rys? Ale mimo wszystko i tak zrobiło się to w miarę równo. Teraz się postaram, uwaga. Wypełnimy to razem z nimi. Pięknie, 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 pięknie. I tutaj narysuję strzałkę, zobaczcie, ale jestem paszczurek. Uuu. <laughs> Dobra, i kolejne. I teraz na kolejnym również, a nie, tutaj teraz w bok, dobrze, jeden boczek. Dajcie, przekręćcie, żebym drugi mogła, no nie? Pięknie, drugi boczek. Uuu. Ale co to było? To chyba była glizda i ceglizda, nie zaliczyło mi chyba. <laughs> Okej, okej. Cóż dalej jeszcze? Aha, na górze, dobrze. A gdzie te serce nasze będzie na górze? Bo to powinno być jakieś serducho. A, to z tego zrobimy serce. Ja myślałam, że to było coś wycinane, wiecie? Dobra, kremik. Teraz bierzemy to. Posypujemy, ale się fajnie osypało, super. <laughs> Szybko to poszło, no nie? Dobra, i co teraz? Co teraz mam robić? Tu wokół. Dobra, ja dalej czekam na moje serce. Gdzie jest moje serce? Dobrze, tutaj takie ozdóbki. Pewnie na boku jeszcze jakieś ozdóbki mają być, co nie? Tak myślałam, że gdzieś tu. Choć na talerzu w sumie ja bym tu na środek bardziej dała, bo jak to kroić, no nie?
Se o, jest już kształt serducha. Piknie, piknie. Cóż dalej, cóż dalej, jestem ciekawa. O, mówiłam, że na środeczku bym dała. Posłuchali się mojej porady, ale nie, nie grałam wcześniej w to, także żeby nie było. I tutaj teraz wylewamy. Uuu, wygląda smakowicie to ciacho, słuchajcie, taki torcik. To ja bym zjadła. Cóż dalej, next. Teraz niech nam pokażą moje ciasto gotowe. Tutaj powinno stać koło babeczki. Happy Valentine's. Słyszycie tą muzykę? To you. Także to jest walentynkowy niewątpliwie odcinek, więc przedłożyliśmy sobie walentynki. Mam nadzieję, kochani, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to poproszę o kciuki w górę. No i napiszcie mi koniecznie, w jakie inne gry online zagrać. I zakończyliśmy tym odcinkiem oficjalnie moją serię walentynkową tegoroczną, także zapraszam Was do zobaczenia wszystkich walentynkowych filmów. Były testy słodyczy, gry online, zdrapki, także działo się, działo. Było też jeszcze jedno gotowanko. Także zostawię Wam te filmy, linki do tych filmów w opisie, ale jak wejdziecie na mój kanał, to też sobie to zobaczycie. Jeżeli się podobało, to łapki w górę. Nie wiem, czy to mówiłam, ale na pewno nie mówiłam, żebyście zasubskrybowali kanał. To będzie dla mnie taki fajny walentynkowy prezencik. Będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. To nic nie kosztuje, to jest za darmo, a dołączycie do grona mojej glam rodzinki. Dzięki serdecznie za oglądanie, ślę Wam buziaki. Pa, pa! I życzę Wam, żebyście zjedli sobie w kolejne walentynki takie przepiękne ciasto z serduszkiem. <laughs> Hihi.